Siema, jestem Kubson. Lody Loada. Lody kremem orzechowym, waniliowym, czy ja dobrze? Kremem, karmelem i polewą z białej czekolady. Tu macie takie logo Masnego Bena. Już jedną nakrętkę tutaj mam. Już jedną nakrętkę mam. Zjadłem wczoraj. Smakuje dobrze. I powiem, że dobra, o dziewiątej wstałem. Jest, jest godzina dziewiąta piętnaście, za niedługo będzie live C S-ika. No i powiem wam, że opłaca się to kupić. dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Piękne te lody. A w środku wygląda tak. Czekajcie. A w środku wygląda tak. Ten, kto zna Boxdela, niech się kupi takiego loda. Loda yy, produkcji Dino. Ktoś mi to wczoraj kupił. No. Tutaj takie jest opakowanie, żeby... Czekajcie, to było. Tutaj. Mm. Dla idealnej lektury pozostać w temperaturze o połowie około piętnastu do dziesięciu minut. Czekaj. No, tu się może przeczytać na żywo, albo jak wolicie. Ja tam zobaczę, nie doczytam się. Yy, no i zarobiście, nie? No.